Strony Pit Bracia. Teraz jedziemy niemieckim czołgiem 43M Toldi trójka. Jest to trzeci pier, choć mogłem jechać czwartym, ale jest w bitwie i nie chciałem się czekać. Ja wybiera bitwę. Fajna jest bitwa taka. Mittengard jest bardzo fajną bitwą. Ojeju, coś długo się ściąga, ale to zaraz jeszcze chwilę poczekajcie. Niedługo wrzucimy nasz wcześniejszy film, który kręciłem. I będzie coraz więcej filmików się pojawiało. Jak zawsze będę wam mówił, żebyście lajkowali. O, Himmelsdorf zimą. Nie jestem za dobry, Toldi trójka. Ale nie mogę osądzać mojego czołgu po pozorach. Zobaczymy, jakie ma działo. Pierwszy raz nim jadę, przyznam się. Nigdy go tak nie próbowałem w terenie, ale spróbujmy. Mi się wydaje, że jest bardzo dobry, ale jeszcze to trzeba zobaczyć. Jest za złoto, podkreślam. Dostałem go z takiej misji. O, działo ma dosyć, tak patrzę i to dobre dosyć. Dobra, zaraz jedziemy. Raz. Za 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ruszamy do boju. Dobra, zawracamy, jedziemy tam, gdzie jest największa bitwa, czyli na górę. O, za szybki ten czołg, ale dobra. Już podjeżdżamy. Zaraz będziemy na górze. Jak widzicie, dużo gości tu jeździ, więc ja też tędy pojadę. Ja nie radziłbym wam kupować chińskich ani japońskich, bo są to bardzo słabe czołgi. Radziłbym wam kupować amerykańskie i niemieckie. Hetzer, przykład niemieckiego Hetzera, to jest niszczyciel czołgów. O. Nie mogę go namierzyć. Ajajaj. Trafiliśmy.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
O, dobre działo. Ojej, trafili mnie. Trzeba się cofnąć.
Zaraz na nich poczekam tu sobie. Dawaj, celuj, celuj. No nie wal we mnie, bo nie mogę wcelować.
Weszło jak masło, przeciwnik oberwał!
No, stoi za mną, zginę chyba.
Oberwaliśmy z wozu!
No, zginęliśmy. To koniec odcinka, lajkujcie, subskrybujcie nasz kanał. Będzie bardzo dużo filmików. Dziękuję za oglądanie. Nara. Do zobaczenia.